Wysłuchaliśmy dwóch niezależnych opinii, które prezentują nam dość pozytywną wizję przyjęcia w Polsce nowej waluty. Panie Przewodniczący, wszyscy obecni na audytorium wiedzą, że Pan jest zdeklarowanym przeciwnikiem przystąpienia do strefy euro. Zapytam zatem nieco przekornie, czy potrafi Pan, a właściwie poproszę Pana o przedstawienie jakiegoś pozytywu, który wiąże się z przystąpieniem Polski do tej strefy.
Znaczy, pozytywy, no. Łatwiejsze poruszanie się po krajach, nie trzeba niczego wymieniać, ale w tej chwili też wkładam kartę kredytową w każdym kraju, więc to nie jest wielki problem. Natomiast chciałbym jednak, jeśli pan pozwoli, kilka uwag takich ogólnych, bo ja chcę zacząć od tego, że nic się strasznego...
Tylko, przepraszam, Panie Przewodniczący, o negatywach będziemy jeszcze rozmawiać.
Nie, ja wiem, ale ja chcę właśnie powiedzieć coś innego. Naprawdę kwestia euro jest trzeciorzędna. Polska ani nie umrze, jak przyjmie euro, ani nie umrze, jak nie przyjmie euro. Jest to problem naprawdę trzeciorzędny. Rodzaj waluty, w jakiej się rozliczamy. Mnie tylko dziwi to pan Leszek Balcerowicz, który rozumuje w ten sposób. Dzięki mnie złotówka jest świetnym, stabilnym pieniądzem, a więc należy go zlikwidować i przyjąć mniej świetny i stabilny pieniądz. Wydaje mi się to jakieś błędne rozumowanie.
Tak, proszę o opinię panią profesor.
Ale moja opinia też ma dotyczyć pozytywów, tak?
Tak, oczywiście pozytywów.
Znaczy, no pozytywów jest oczywiście bardzo dużo. Myślę, że dla studentów najbardziej ciekawym jest to, że stopy procentowe kredytów hipotecznych w strefie euro są najniższe w historii, także łatwość zakupu własnego mieszkania przez młodych ludzi gwałtownie się zwiększy. Jeżeli chodzi o strefę euro, to wyeliminowanie ryzyka walutowego w operacjach handlowych i kosztów zabezpieczeń przed ryzykiem walutowym jest takie, że firmy ze strefy euro od jej powstania zaoszczędziły 20 do 25 miliardów euro na braku konieczności wymiany walut. Wzrastają bezpośrednie inwestycje zagraniczne, jest transparentność cenowa produktów w Unii Europejskiej, jest łatwiejszy dostęp do kapitału, dzięki czemu szacuje się, że o 0,2% przyrasta PKB, jest większy przyrost PKB o 0,2% rocznie w strefie euro. Tak przynajmniej szacował były wiceprezes NBP Jerzy Pruski. W ciągu 23 lat, lat 2007-2030, dałoby to Polsce dodatkowe 6% Przyrostu PKB, a łącznie z tymi inwestycjami zwiększonymi zagranicznymi to byłoby 12% PKB więcej. No a to jest oczywiście, to są nowe miejsca pracy i to są większe dochody. Jeżeli chodzi o handel zagraniczny, to oczywiście także jest coraz łatwiejszy dzięki strefie euro. No tutaj już była mowa o tym, turystyka, wymiana studencka. Natomiast warto o tym wzroście cen powiedzieć, że on wcale nie musi nastąpić. Na przykład w Słowenii w 2007 roku, kiedy wprowadzono euro, nie nastąpił wzrost cen, dlatego że tam pilnowano bardzo podwójnego metkowania towarów. Musiała być stara cena w walucie krajowej i nowa w euro ściśle według przelicznika. Czyli nie było tej możliwości zaokrąglenia, z której korzystały różne kraje i tam rzeczywiście wzrost cen następował. No, oczywiście jest to w Hiszpanii, w Portugalii nastąpił wzrost cen, ale Słowenia pokazuje, że to nie jest konieczne, że to jest tylko kwestia nieudolności handlu lub przeciwnie, udolności i zdobywania nowych pieniędzy kosztem obywateli. No myślę, co jest jeszcze istotne, że wszystkie kraje, które są w Unii Europejskiej i które nas otaczają, Estonia, Litwa, Łotwa, chciały w 2008 roku wejść do strefy euro. Nie udało się to, ale chcą tego możliwie najszybciej. Węgry mają być w 2010, Czechy w 2010, także w 2012, właściwie już w 2010 roku będziemy otoczeni krajami, gdzie jest euro, czyli będziemy taką wyspą, gdzie jest jeszcze waluta złoty. I to oczywiście będzie z punktu widzenia naszej pozycji niekorzystne.
Panie Przewodniczący.
Rozumiem, że pani udowodniła, że Szwajcaria całkowicie otoczona państwami euro już dawno umiera i nie daje sobie rady.
No akurat Szwajcaria w ogóle jest nieporównywalna do Polski z różnych względów.
Natomiast Polska też nieporównywalna. Natomiast ja to chcę powiedzieć, że to naprawdę nie jest najważniejsza sprawa, o której ja bym się bił. Na przykład lat temu dwa, gdyby groziło, że panowie Kaczyński, Lepper i Giertych położą łapę na Narodowym Banku Polskim, to wolałbym przyjąć euro, bo naprawdę groziło. Groziło nam to, ale oczywiście jestem absolutnie przekonany, że z chwilą likwidacji konkurencji, czyli jeżeli Unia Europejska zlikwiduje wolną konkurencję walut, funta, złotówkę i tak dalej, natychmiast zaczną dodrukowywać euro, no bo taka jest natura socjalistów.
Eurosocjalistów również. Natomiast jeszcze uwaga. Proszę Państwa, żeby uniknąć pewnych nieporozumień. Wprowadzenie euro nie jest żadnym problemem. Jest kraj, który w ogóle nie należy do Unii Europejskiej, mówi się Czarnogóra, która sobie euro wprowadziła. To jest żaden problem. Wystarczy, nie wiem, ile teraz kosztuje 1 euro. No tam 3 z czymś, tak?
50, 60.
Dobra, no to wystarczy sobie na każdej 10-złotówce napisać 3 euro, czy ileś tam i będziemy mieli walutę euro. To nie jest żadnym problemem. Wystarczy to przedrukować. Także Państwo się zupełnie nie orientują, na czym polega problem z euro. Problem z euro polega na tym, na stabilności cen. Stabilność cen jest niekorzystna. Chodzi o to, że jeżeli się w różnych krajach następuje jakieś tam przesunięcia, Ameryka na przykład ma wojnę w Iraku, w wyniku czego jej dolar spada, no jest efekt po prostu głupiej wojny, którą sobie tam pan Bush zażyczył. I gdyby była stabilna waluta, byłoby niedobrze. Natomiast na szczęście dolar nie jest w strefie euro, że tak powiem, to dolar spada. W wyniku tego Amerykanie muszą więcej pracować, żeby kupić butelkę wina francuskiego. Polak musi mniej pracować, żeby kupić butelkę amerykańskiego, czyli eksport wina amerykańskiego rośnie, prawda? I dzięki temu Ameryka, mimo tej wojny, nie ma jakiejś tragedii gospodarczej, daje sobie zupełnie nieźle radę. Gospodarka amerykańska tę wojnę spokojnie przetrzymuje. Gdyby miała wspólną walutę, to pasowanie się byłoby trudniejsze, bo trudniej sterować statkiem, którego ster jest przybity gwoździem do burty. Dlatego też powtarzam, najważniejsza rzecz jest właśnie, żeby zniszczyć stabilność.